Witajcie, kochani konsekrowani, drodzy księża. Dzisiaj zatrzymujemy się przy bardzo ważnym fragmencie z Ewangelii według świętego Jana, które poprowadzi nas później w modlitwie. Posłuchajcie. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Zachęcam do tego, aby przemyśleć sobie miejsce, czas, w którym będzie można usiąść na spokojne rozważenie tego fragmentu. Kiedy uczynimy już znak krzyża, poprośmy na początku, aby cała ta modlitwa, aby też całe moje życie było na większą chwałę Bożą. I obraz wstępny, który ma być dla nas pomocą w takich momentach, kiedy nasza wyobraźnia będzie gdzieś uciekała, byśmy mogli zawsze wracać do tego obrazu, to jest trwanie pod krzyżem Jezusa. Zachęcam, abyśmy spróbowali znaleźć się w tym miejscu, poczuć wagę tego momentu, stanąć obok Matki Bożej, obok Jana, obok Marii Magdaleny. I prośba dla całej tej modlitwy, święty Ignacy mówi prosić o to, czego chcę, czego pragnę. Prośmy, abyśmy mogli być w całym naszym życiu blisko Maryi i uczyć się od niej, jak być wiernym Jezusowi, jak sprawić, aby nasze życie było chwałą Jezusa i Jego radością. Pierwszy punkt, który proponuję, zatytułowałam Moja Matka. Fragment, w którym Jezus oddaje Janowi Maryję, a Maryi Jana, znamy wszyscy bardzo dobrze. Dlatego zachęcam Was do tego, abyśmy podeszli z ogromną pokorą do tego momentu. Spróbujmy wyobrazić sobie ten moment i usłyszeć, jak Jezus mówi do każdego z nas. To jest Jego wola, to jest Jego testament, to jest Jego wielkie pragnienie. Tak niezwykły moment odejścia Jezusa z ziemi jest naznaczony Jego wielkim pragnieniem. Zachęcam, abyśmy w wielkim pokoju usłyszeli te słowa skierowane do każdego z nas.
Nie spieszmy się, nie ulegajmy temu, że znam świetnie ten fragment. Dajmy się poprowadzić Duchowi Świętemu w sposób nowy. Pozwólmy Duchowi Świętemu poruszyć nasze serce, przejąć się zaproszeniem Jezusa, przejąć się Jego prośbą. I możemy też rozważyć, co to dla mnie znaczy, że uczeń wziął od tej chwili Maryję do siebie. Co to konkretnie znaczy dla mojego życia, dla mojej duchowości, dla mojej wiary, dla mojej codzienności. Co to znaczy w konkrecie wziąć Maryję do siebie? Punkt drugi. Moja królowa. Na czym polega królowanie Maryi? Myślę, że jako królowa Polski w naszej historii wielokrotnie dała znać, że czuwa, że jest, że broni, że się opiekuje, że wstawia się bardzo potężnie. Królowa to jest ta, która też ma moc władać kimś, czymś. Ma moc posyłać, ma moc mieć wolę. Zapraszam do tego, aby zastanowić się, jak wygląda królowanie Maryi w moim życiu, czego doświadczam. Ja mam takie niezwykłe doświadczenie, że kiedy wiele lat temu oddałam się Matce Bożej, całe moje życie, to teraz z perspektywy czasu widzę niesamowitą zmianę. Niesamowitą. Moje życie było do oddania się Maryi i od tego momentu. Dużo większa bliskość z Jezusem, dużo większe pragnienie. Ona to wszystko mi wyprasza. Jest niesamowitą królową, która prowadzi ciągle do króla. Zachęcam, rozważmy sobie, jak może wyglądać królowanie Maryi, jak mogę sprawić, żeby ona prowadziła mnie do króla, ta, która jest tak blisko Niego. I punkt trzeci, moja Pani. Jest taki piękny fragment w Psalmie sto dwudziestym trzecim. Oczy sług zwrócone są na ręce ich Pana, a oczy służebnic zwrócone są na ręce ich Pani. I kiedyś, rozważając sobie, zatrzymałam się nad tym, że to jest zaproszenie dla mnie, aby patrzeć na życie Maryi i uczyć się, aby patrzeć jakby na te jej dłonie, na jej wybory, na jej postawy i ciągle się uczyć, jak być bliżej Jezusa. Możecie sobie też zadać to pytanie, jaka cecha w życiu Maryi, może jakie jej słowo, jakie jej zachowanie, jaki wybór jest dla Ciebie inspiracją, albo może jakieś szczególne imię Maryi jest Twoim ukochanym. Tak jak Salezjanie, Salezjanki czczą Matkę Bożą wspomożenia wiernych, jezuici Matkę Bożą dobrej drogi, Jest wiele pięknych imion. Jakie jest to Twoje, wybrane, które najwięcej mówi Twojej duszy? Zastanówmy się w tym punkcie, czego uczę się od Maryi i czego mogę się od niej nauczyć, aby być bliżej Jezusa. I możemy zakończyć tę modlitwę właśnie modlitwą Zdrowaś Mario albo litanią loretańską, którą macie też podlinkowaną. Niech ten miesiąc maj prowadzi nas też do modlitwy za innych. I teraz zapraszam Was, żebyśmy razem pomodlili się do Matki Bożej, aby pomogła nam wygrać i znaleźć czas na spokojną, piękną modlitwę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Królowo Polski, módl się za nami. Bardzo gorąco Was zachęcamy właśnie do modlitwy litanią loretańską, ale macie również podlinkowaną pieśń z dawna Polski, Tyś Królową. Dzisiaj szczególnie polecajmy Matce Bożej naszą Ojczyznę. Wszystkiego dobrego, dobrej modlitwy i do zobaczenia. Z Panem Bogiem.